Radio Plus. Sedno Sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Waldemar Buda, minister rozwoju i technologii. Dzień dobry, panie ministrze, witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Panie ministrze, co się dzieje z dwuprocentowym kredytem? Money kropka p l pisze, że może stać się ofiarą wręcz swojej popularności, że, że kończą się środki na ten cel już nie na ten rok przewidziany, ale także na przyszły.
Nie, myśmy przewidywali regułę polegającą na tym, że budżet stworzyliśmy dla dwudziestego trzeciego i dwudziestego czwartego wspólny.
Mhm. trzy miliardy.
Nie limitujemy w żaden sposób tego, co się dzieje w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, czyli każdy beneficjent będzie obsłużony i będzie mógł z tego skorzystać. Natomiast w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku będziemy do tej sumy dokładać tyle, ile będzie potrzeba. Ciężko przy programie tak, można powiedzieć, rewolucyjnym, nowym, całkowicie nieznanym na rynku, co się okazuje bardzo atrakcyjnym, przewidzieć dokładną sumę beneficjentów i wielkość kredytów, które będą w tym programie brane. Mhm. Proszę pamiętać, że myśmy wychodzili z takiego dołka, że kredytów w zasadzie w ogóle się nie udzielało. I dopiero skumulowany popyt doprowadził do tego, że coraz więcej osób zdecydowało się na, na ten kredyt, więc my czekamy. Pod koniec roku będziemy aktualizować te wartości i dosypywać środków. Pan premier, i dla mnie to jest wiążące, powiedział, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku raczej będziemy ten limit dopasowywać do liczby zainteresowanych, tak żeby każdy z nich mógł z tego skorzystać.
Mhm. Czyli nie ma szansy, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, w, nie wiem, kwietniu czy maju powiecie, pula na ten rok się wyczerpała.
Nie chcemy, żeby, bo to jest dedykowane bardzo wąskiej grupie. To jest dedykowane grupie, która chce kupić pierwsze mieszkanie. I taki program powinien zawsze obowiązywać. My go wprowadziliśmy teraz, ale on powinien obowiązywać, jest na pięć lat i powinien zawsze funkcjonować jakaś preferencja do nabycia pierwszego mieszkania, bo to jest najtrudniejsze.
No tylko, panie ministrze, jak mówią eksperci, ale to, to, to liczby też pokazują, że ceny mieszkań w ostatnich sześciu miesiącach rosły szybciej niż wcześniej. Czy, czy wprowadzenie właśnie tego kredytu, pana zdaniem, taki spowodowało efekt? No, większy popyt na mieszkania, jeżeli chodzi o podaż, nic tu się nie zmieniło.
No ale, szanowni Państwo, no mieliśmy proces inflacyjny. Mieszkania zdrożały mniej niż inne produkty. No więc ciężko tu upatrywać w innych przyczynach. Proszę pamiętać, że ten kredyt i zakup mieszkania w tym kredycie to jest mniej niż jedna czwarta zakupywanych mieszkań w, w Polsce w tym ostatnim półroczu.
No to duża pula.
Większość, mniej niż jedna czwarta.
Jedna czwarta to już jest, no tak, ale, ale mniej więcej jedna czwarta, trochę mniej niż jedna czwarta. To, to, to jest już taka liczba, która może wpłynąć na, na sytuację na rynku, panie ministrze.
Większość osób, które kupują mieszkania, pan, większość osób, które dzisiaj kupują mieszkania, to są mieszkania kupowane z gotówki.
Mhm.
E, dzisiaj mamy do czynienia ze skumulowanym popytem. Mnóstwo osób w dwa tysiące dwudziestym drugim roku odroczyło zakupy, e, obawiając się skutków wojny, stabilności rynku pracy i teraz powrócili i mamy skumulowany popyt z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i dwudziestego trzeciego.
I to są osoby, które nie biorą w kredycie dwa procent, tylko w większości kredytobiorców, jeżeli chodzi o kredytobiorców samych, to w większości są to kredyty komercyjne poza programem.
Okej, czyli to...
Więc ciężko tu mówić o jakimkolwiek wzmożonym ruchu z punktu widzenia tego kredytu dwa procent.
Mhm. Panie ministrze, to, to jeszcze przy mieszkaniach pozostańmy, ale w innym trochę temacie. Dwa tygodnie temu w Polskim Radiu pan mówił, mamy zielone światło Komisji Europejskiej w sprawie rozporządzenia, które ma eliminować tak zwaną patodeweloperkę. Na dniach je podpiszę. Kilkanaście dni już minęło od tamtej rozmowy, a pamiętam, że wiele miesięcy temu już rozmawialiśmy też w tym studiu o rozwiązaniach, które mają z tak zwaną patodeweloperką walczyć. Kiedy pan minister podpisze to rozporządzenie?
Tak, no jest gotowe rozporządzenie. Komisja Europejska nie wniosła żadnych uwag mhm. i bardzo dobrze. Natomiast teraz tylko nad jedną rzeczą się zastanawiam, jakie vacatio legis zachować w tej ustawie, czyli kiedy te przepisy miałyby wejść w życie.
Bo apelowali o to deweloperzy, branża budowlana apelowała o to, żeby wydłużyć vacatio legis, nie żeby te przepisy wchodziły pierwszego stycznia przyszłego roku.
Tak.
Tak?
Tak, analizujemy, czy ewentualnie niektóre przepisy w czasie troszeczkę odwlec, inne wprowadzić. Mam rozmowę również z przedstawicielami tych branż. W najbliższym czasie to rozporządzenie podpiszę, ale chcę być tu bardzo, że tak powiem, rozsądny i ta decyzja musi być bardzo wyważona.
Ale to będzie pan rozmawiał z branżą?
Tak, ja mam stały kontakt z nimi, też mam umówione spotkanie. Rozmawiam też z takimi firmami małymi, podwykonawczymi, bo interesuje mnie również ich zdanie i w najbliższym czasie podejmiemy w tej sprawie decyzję.
Ale jeżeli nie pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego, to?
Być może kwiecień. Być może kwiecień jest brany pod uwagę, tak, od, od kwietnia, pierwszego kwietnia.
Czyli drugi kwartał, tak? Od drugiego kwartału po prostu. Panie ministrze, no te rozwiązania to między innymi minimalna odległość wielorodzinnego budynku od granicy działki do, do, do pięciu metrów, balkony na jednej płycie muszą być oddzielone przegrodą, place zabaw, nawet przy pojedynczych budynkach. Tego typu rozwiązania, to co miałoby się opóźnić?
Nie chcę tego jeszcze tutaj rozstrzygać, bo y, nawet środowisko, które do mnie uwagi śle, one są bardzo różne. Niespójne. Na przykład to, co Związek Deweloperski przedstawia, jest niespójne z tym, co przedstawiają firmy małe, budowlane. I mnie bardziej interesuje jakby ten interes tych małych firm budowlanych, podwykonawczych. Więc tutaj trzeba wyważyć, nie ma jednego głosu środowiska w tej sprawie. Na pewno nie chciałbym doprowadzić do jakiejś sytuacji, w której doszło do jakiegoś wstrzymania budów. Wiesz, chciałbym te projekty, które są już gotowe na podstawie starych przepisów, mogły być realizowane z pozwoleniami albo z projektami.
Tym bardziej, jak mówił pan przed chwilą o popycie wyższym w ostatnim czasie, to mogłoby powodować spore problemy chyba.
Dokładnie. My musimy doprowadzić do sytuacji utrzymania ilości budowanych mieszkań w takiej perspektywie kilku lat, tak jak to było w dwa tysiące dwudziestym drugim roku chociażby na poziomie dwustu do dwustu trzydziestu tysięcy mieszkań. To był rekord i chciałbym, żeby tak w perspektywie kilku lat to wyglądało.
Panie ministrze, to teraz o paliwach trochę porozmawiajmy. Po wyborach spodziewa się pan urealnienia cen paliw? Będzie o złoty, o dwa złote benzyna nawet droższa. Tak mówią chociażby polityczni konkurenci Stanisław Tyszka dwa dni temu w Radiu Plus przewidywał, że nawet dwa złote może być droższe paliwo po wyborach.
No, ci doradcy opozycji, ci wieszcze złej informacji są naprawdę komiczni. Ja pamiętam taką dyskusję, jak w T V N dwadzieścia cztery zasiedli profesorowie, zasiedli ekonomiści i mówili tak, inflacja osiemnaście procent, ona się dwa lata utrzyma. Nie jest możliwe, co ten Morawiecki, co ten Buda opowiadają, że spadnie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku poniżej dziesięciu procent. To jest niemożliwe. Gospodarka nie zna takich przypadków. Mamy wrzesień poniżej dziesięciu procent. Więc straszenie, straszenie jest rolą opozycji, natomiast Orlen zawsze był benchmarkiem w dół.
Między innymi dzięki temu ruchowi tak Orlenu, panie ministrze, to ma spore przełożenie na inflację.
On zawsze miał najniższe ceny w Polsce. I to jest świetne, że te wszystkie firmy zagraniczne trwożą się, dwoją i troją, żeby marżę swoją obcinać, bo widzą, że jest mocny gracz, który ciągnie w dół i daje pewien wyznacznik na rynku.
Okej, panie ministrze, ale, ale powie pan nam, że nie ma tu żadnej polityki? W tej polityce cenowej Orlenu nie ma polityki wyborczej?
Nie, ja uważam, że to jest bardzo dobre, jeżeli podmiot publiczny, pa- państwowy mhm. w całą konkurencję zmusza do obniżki ceny. Proszę zobaczyć, co zrobił Statoil, co zrobił B P. Ono musiało obniżyć ceny, bo Orlen obniżył. I to jest ten efekt. Można tankować na Orlenie, ale też są inne stacje, gdzieś mamy po drodze, tankujemy na innych stacjach. Dzięki temu na tych stacjach też jest taniej. I to jest wielka wartość.
To zacytuję Daniela Obajtka, pewnie tę wypowiedź, to sprzed roku wypowiedź, którą yy, pewnie już miał pan okazję też sobie odświeżyć. Katastrofa paliwowa na Węgrzech to efekt zbytniej ingerencji w zasady wolnego rynku. Teraz brakuje tam paliw i jest drożej niż na polskich stacjach. Ostrzegałem przed takim scenariuszem, kiedy politycy opozycji nawoływali, by ceny paliwa sztucznie obniżać. To chyba przed samym sobą ostrzegał Daniel Obajtek rok temu.
A pytanie jest, jakie racjonalne podstawy ma dany poziom cen.
Mhm.
Jeżeli mamy zapasy ropy, jeżeli mamy, jeżeli mamy, jeżeli mamy zapasy ropy, jeżeli możemy utrzymać w dłuższej perspektywie te ceny, to jest to bardzo rozsądne, bo dla gospodarki jest to bardzo wartościowe.
Czy to jest obniżka sztuczna, tak? Czy, czy to słowo jest adekwatne?
Ja bym chciał, żeby takich afer było więcej.
Mhm.
Zabawne jest, jak opozycja trzy miesiące, pięć miesięcy temu wychodziła, Obajtek zarabia za dużo, marży ma siedemnaście procent, okazuje się, że na hot dogach, a na paliwie pięć procent. Wychodzi, obniża ceny. Jak to możliwe, że on obniża ceny? No naprawdę tylko popcorn otwierać i śmiać się z tych ludzi.
Okej, no ale jak, panie ministrze, jak widział pan tę awarię dystrybutorów, jak są komunikaty, żeby nie tankować dodatkowo paliwa, no to chyba się pojawiają jakieś znaki zapytania, te tajemnicza awaria dystrybutorów, no to...
Ale problem nie... Nie. Problem nie wynika z braku paliwa, tylko z dystrybucji. Są firmy, nawet często zewnętrzne, które podjeżdżają cysternami i tankują i one mają ileś wyjazdów, ileś mogą obsłużyć stacji. To tylko z tego wynika. Jeżeli podjeżdżają po zakup paliwa do producenta, jakim jest Orlen, nie ma żadnego problemu, tylko one nie są w stanie obsłużyć stacji w tej dynamice, jaka jest w odbiorze.
Okej.
Natomiast to się wyrównało po pierwszym boomie i dzisiaj już problemu nie ma.
To w tym roku pan minister nie spodziewa się podwyżek cen paliw po wyborach?
To wszystko zależy od rynku paliw, natomiast od rynku ceny baryłki, relacji złotówki do dolara, bo w większości,
No to ona właśnie teraz jest, panie ministrze, to, to, to wszystko się pogorszyło w ostatnim czasie, a ceny paliw spadły na stacjach, więc nie wszystko od tego zależy.
no, no ale może, no ale złotówka może być jeszcze słabsza, a baryłka może być jeszcze droższa.
Są... Mhm. Jasne.
To wynika z ceny niestety również baryłki rosyjskiej. My mamy arabską najczęściej, więc to jest bardzo elastyczny rynek i newralgiczny. Ja nie mogę tego powiedzieć, natomiast ja uważam, że nie powinno być żadnych znaczących podwyżek.
W tym roku cen paliw nie powinno być żadnych znaczących.
Dokładnie.
A znaczące to jak pan minister to słowo rozumie?
Panie rektorze, no to wynika z relacji tych, tych, tych dwóch.
Jeden złoty to jest znacząca podwyżka?
Nie sądzę, nie sądzę.
Nie sądzę, żeby paliwo w tym roku, nie sądzi pan minister Waldemar Buda, żeby paliwo w tym roku podrożało o złotówkę, tak?
Nie sądzę, tak jak mówię, ale są, są dwa czynniki, które są niezwykle ważne i one, one będą determinowały cenę.
Nie no, jasne. Yy, tak, panie ministrze, to jeszcze na, na koniec radiowej części yy, krótkie pytanie o atmosferę w sztabie Prawa i Sprawiedliwości. Czy tak może nie do końca w sztabie, bo, bo Tomasz Poręba to już w sztabie nie jest, był jego szefem, ale, ale teraz nie jest, więc w sztabie i okolicach, tak mogę to, to sformułować. Napisał właśnie poprzedni szef sztabu do Adama Bielana, który w Radiu R M F na temat jego odejścia z tego sztabu mówił. Mam nadzieję, że państwo nadążają za tą historią. W każdym razie Tomasz Poręba napisał tak. To chyba nie najlepszy czas na twoje kłamliwe, puszczane brudnym, tłustym paluchem spiny. No śmiać mi się chce, jak to czytam, bo, bo tak emocje potężne. Coś się dzieje złego, napięcie jakieś, obawa przed przegraną. Panie ministrze, jak to wygląda? Bo tutaj jakieś widać, no...
Znaczy, to jest całkowicie osobista relacja, która nie ma nic wspólnego z działalnością sztabu Prawa i Sprawiedliwości.
Aha.
Jest widać jakaś animozja między, między, między panami i to jest do wyjaśnienia mi się osobistego.
Okej. Iskrzy między panami, tak?
I to są doświadczeni politycy, to są osoby, które wielokrotnie przeprowadzały kampanię. Każdy z nich ma mocne atuty i argumenty, świetne rzeczy.
No to do, doświadczeni politycy tydzień przed wyborami y, takie uprzejmości wymieniają sobie publicznie. No to...
Ale nikt tego nie traktuje jako element jakiejś strategii wyborczej czy wpływający na politykę.
No nie no.
To są po prostu relacje osobiste i ja bym tutaj tego jakby w żadnej jakby konwersji nie przekładał na, na działalność naszego obecnego sztabu i tak dalej.
To o kampanii Prawa i Sprawiedliwości porozmawiamy w internetowej dogrywce Sedna Sprawy. Radiową część kończymy naszej rozmowy. Waldemar Buda, minister rozwoju i technologii, jest dzisiaj gościem Radia Plus i Sedna Sprawy. Dobrego dnia Państwu, słuchaczom Radia Plus życzymy. Z panem ministrem słyszymy się za chwilę w internetowej dogrywce.
Dziękuję bardzo.
Radio Plus. Sedno sprawy.
Waldemar Buda, minister rozwoju i technologii, cały czas jest z nami. Panie ministrze, wspomnieliśmy o tej awanturze czy awanturce, jak pan mówi, personalnym tylko i wyłącznie sporze, ale kampania Prawa i Sprawiedliwości, jak pan teraz patrzy, w którym jej miejscu jesteście, to prowadzi was do sukcesu tego piętnastego października, bo jak patrzy się na ostatnie sondaże, to nie kojarzę takiego, który dawałby wam dwieście trzydzieści jeden głosów.
No, znaczy osiągnęliśmy bardzo dobry efekt na y, półtora tygodnia przed wyborami, to znaczy Platforma Obywatelska i koalicja uznała, że dzięki marszowi wygrała wybory. No, doskonała sytuacja.
A nie zyskała dzięki marszowi trochę...
Samopoczucie w Platformie jest doskonałe, otwierają szampany, dyskutują o kawiorze, o, o już ośmiorniczkach, już dzielą funkcje w rządzie, już dzielą funkcje w spółkach Skarbu Państwa, już dzielą stanowiskami. No ja słyszę to tutaj w tym kręgu warszawskim, widać wielki tutaj entuzjazm, w zasadzie już nic więcej nie trzeba robić.
Mhm.
Niektórzy działacze od, odmawiają, na przykład w moim okręgu odwołali jakieś spotkania, uznają, że już wygrali wybory. Super, my się z tego bardzo cieszymy i bardzo cie...
Ale odwołali spotkania w sensie z wyborcami, że już nie ma potrzeby, tak?
Tak, bardzo, cięż... bardzo, bardzo się z tego cieszymy. Niech zajadają się kawiorem, a my z ludźmi na ulicach ulotki, banery, rozmowy, dyskusje.
Ale to oni byli z ludźmi na ulicach, a wy byliście sami ze sobą w Spodku.
Będziemy to toczyć.
A oni byli z ludźmi na ulicach, to odwrotnie, panie ministrze.
Nie, ale oni sprowadzili, zjechały autobusy z całej Polski, działacze Platformy Obywatelskiej i pokazali, zmobilizowali się raz i uznali, że to jest ten moment, który jakby przelał czarę goryczy, wygrali wybory.
A skąd miały zjechać? No z Polski ludzie przyjechali.
Więc proszę bardzo, niech tak myślą.
Ale panie ministrze, do członków Platformy Obywatelskiej to jeżeli dobrze pamiętam, jest dwadzieścia parę tysięcy chyba, może y, trzydzieści, coś w tym stylu.
Wie pan, ale jakby pan miał ofertę, no w internecie jest oferta na stronach internetowych, zapraszamy na wyjazd sto złotych. Ja takie ogłoszenia widziałem w internecie. No ktoś wsiadł, pojechał, wziął sto złotych, zjadł obiad, obejrzał Warszawę.
Ale panie ministrze, ale sugeruje pan, że Platforma Obywatelska płaciła członkom marszu?
Takie ogłoszenia widziałem w internecie. Ja nie wiem, jak było, ale widziałem takie informacje.
No ale panie ministrze, ale, ale widział pan informację, no, no ja, ja za chwilę mogę napisać. Ale widział pan, że, że prywatny użytkownik jakiś sobie napisał, czy widział pan ogłoszenie, nie wiem, zweryfikował pan, że to jest prawdziwe?
Mhm. Tak. Nie, było ogłoszenie, które było gdzieś publikowane. Ja nie weryfikowałem tego, ja nie wiem, jak było. Natomiast widziałem takie ogłoszenia.
Po co takie rzeczy pan minister mówi, jeżeli y, nie wie pan minister, jak było? No, no to przecież to są fejki, no panie ministrze, no płaciliby sto złotych, to...
No, widziałem takie ogłoszenia, ale jestem przekonany, jestem przekonany, że gro osób, które na tym marszu również było, pojechały tam z zwykłej ciekawości o, z, zwiedzić Warszawę e, i niekoniecznie nawet będą głosowali na Platformę Obywatelską.
Yy, a nie obraża pan tych ludzi teraz, którzy przyjechali, którzy to są przeciwko rządom Platformy, mówi pan jakby jacyś, nie wiem, ludzie, z, że z prowincji przyjechali zwiedzić Warszawę.
W ogóle. Ale każdy może marszować. Ale ja nie mam żadnego problemu z tym. Bardzo dobrze, że byli. Każdy ma prawo do maszerowania, do, pro, do, do protestowania, do do organizowania się w ten sposób. To jest bardzo szczytna idea.
To tylko domknijmy ten temat, panie ministrze.
Natomiast ja nie przekładam tego na wynik wyborczy w żaden sposób, bo żeby w Polsce wygrać wybory, to trzeba mieć osiem do dziesięciu milionów głosów. Natomiast tam drogą mobilizacji i w, różne, w różnych metodach,
No to prezydenckie, prezydenckie dziesięć milionów. Tutaj aż dziesięciu to nie trzeba będzie mieć, żeby wygrać parlamentarne.
w różnymi metodami ściągnięto autobusami jakby jakieś grono osób, które niekoniecznie nawet na wybory musi pójść. Także nie przekładałbym tego.
Ale panie ministrze, ale jakimi metodami się ściąga ludzi, jak nie autobusami? No, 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 póki co jeszcze nie można się teleportować. No można rowerem przyjechać, autobusem, samochodem, no różnymi, różnymi środkami transportu.
Nie, ale trzeba było zagwarantować im przejazd, trzeba było zagwarantować im e, różne rzeczy, żeby ich zachęcić do, do wyjazdu. To się w ogóle nie przekłada na, na wynik wyborczy.
To tylko domknijmy ten wątek płacenia. Panie ministrze, uważa pan, że Platforma płaciła yy, uczestnikom tego marszu?
Ale to proszę ich zapytać. No ja słyszałem takie informacje, ale nie potwierdzam, nie zaprzeczam, bo nie byłem w tym. No ja jestem członkiem Platformy Obywatelskiej. No.
No ale to pan o tym mi teraz powiedział, ja o tym nie słyszałem.
No bo widziałem, widziałem takie ogłoszenia, w związku z tym mówię natomiast, czy tak było, proszę pytać członków Platformy.
Okej. Dobrze, panie ministrze, to jeżeli chodzi o sytuację Prawa i Sprawiedliwości, pan mówi, że działacie, jesteście na ulicach, rozmawiacie z ludźmi, ale wszystko prowadzi, wszystko wskazuje na to, że to będzie zwycięstwo Prawa i Sprawiedliwości, takie dające wam znowu samodzielną większość?
Zawsze sondażowo byliśmy mniej szacowani niż ostateczny wynik wyborczy. Jak dzisiaj mamy średnią sondażową przewagi osiem procent i dokładając do tego jeszcze dwa do czterech procent takie, takiego niedoszacowania, to to wskazuje, że jesteśmy na granicy większości w, w parlamencie. Więc wszystko będzie się ważyło, można powiedzieć, o włos. Natomiast przewaga jest zdecydowana, kilkuprocentowa plus to niedoszacowanie, więc trzeba tutaj pracować do końca.
Mhm. A panie ministrze, jeżeli chodzi o szukanie potencjalnych koalicjantów, czy jeżeli nie koalicjantów w kontekście całych formacji, to może pojedynczych parlamentarzystów, którzy mogliby wspierać rząd Prawa i Sprawiedliwości. To, to wy macie jakąś zdolność koalicyjną? Jesteście w stanie nawiązać współpracę z jakimś konkretnym podmiotem? Czy, czy Prawo i Sprawiedliwość albo zgarnie tę potrzebną do rządzenia pulę, albo nie i wtedy nie ma szans na rządzenie? Jak to wygląda?
Ale proszę zwrócić uwagę na to, że myśmy wielokrotnie mieli sytuację, w której pozyskiwaliśmy parlamentarzystów, zarówno w kadencji piętnaście, jak i dziewiętnaście.
Różnymi metodami.
Różnymi metodami pozyskiwaliśmy, pozyskiwaliśmy ale nieetycznymi.
Czasem nieetycznymi mocno.
No, Paweł Kukiz do nas przyszedł, nikt go nieetycznie.
Akurat nie o Pawle Kukizie myślałem, tylko bardziej o pani Janowskiej na przykład, albo o...
A, a ja myślę, pani poseł Janowska od zawsze była u nas. To nie jest osoba, która kandydowała z jakichś innych list. Ona kandydowała co prawda w piętnastym roku z Kukiz piętnaście, natomiast później w dziewiętnastym roku już była w Prawie i Sprawiedliwości.
No, tu chodzi o łączenie tego z karierą zawodową, prawda? Tych politycznych. Bo tam też były takie...
Tak, ale mówię o tym, że mamy zdolności koalicyjne, lgną do nas również parlamentarzyści innych partii i teraz pytanie, kto będzie członkiem nowego parlamentu, bo to są indywidualne decyzje.
I może znajdą się parlamentarzyści, którzy będą chcieli jakby robić coś dobrego, zmieniać Polskę, a nie być takim, można powiedzieć, totalną opozycją razem z Platformą Obywatelską. Dla wielu jakby stawianie ich na równym poziomie z Platformą to jest no, taki obciach polityczny, więc spora część będzie chciała się do nas przyłączyć.
No ale to tych, którzy, no chyba nie tych, którzy startują z Koalicji Obywatelskiej. No dla tych to chyba nie jest...
Wie pan, po przegranych wyborach Platformy Obywatelskiej za półtora tygodnia dojdzie do destrukcji Platformy. Ona się rozpadnie, Rafał Trzaskowski przejmie część parlamentarzystów, być może otworzy swoją partię, Donald Tusk odejdzie z polityki, jego miejsce zajmie Schetyna znów albo Budka. Tam dojdzie, dojdzie do,
Widzę tutaj szkołę Adama Bielana. Adam Bielan jest mistrzem takiego właśnie spinu i sugestii, co się dzieje w innych obozach.
dojdzie do dekompozycji, nawet nie słyszałem, dojdzie do dekompozycji, dojdzie do dekompozycji i część nie będzie zadowolona ani z grupy Trzaskowskiego, ani z grupy Schetyny i Budki i być może znajdzie się w szeregach Prawa i Sprawiedliwości. Ja tego nie wykluczam.
No ale to już takie political fiction póki co, panie ministrze, poczekamy.
Spotkamy się po wyborach.
Poczekamy kilka tygodni, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, panie ministrze, jeżeli chodzi o wychodzenie z tej no, zadyszki, jaką nasza gospodarka miała w ostatnich miesiącach, bo, bo, bo gdzieś tam yy, faktem było zdecydowane zwolnienie tempa naszego rozwoju. To już ten najgorszy okres jest za nami, jeżeli chodzi o yy, P K B, o spowolnienie polskiej gospodarki.
No najtrudniejszy był drugi kwartał. Proszę pamiętać, że to jest wprost proporcjonalne do wysokości stóp procentowych i koszta pieniądza w gospodarce. Wtedy zanikają inwestycje i mieliśmy taką sytuację, ale dzisiaj jesteśmy w trendzie spadkowym stóp procentowych, mieliśmy już obniżkę. W związku z tym P M I wzrósł, czyli jakby takie, można powiedzieć, optymizm na rynku i teraz mamy absolutnie trend wzrostowy, czyli jest szansa na to, że każdy kolejny kwartał będzie lepszy w stosunku do, do poprzedniego. Już mamy trzeci, który będzie, będzie lepszy. Myślę, że kolejny czwarty również dwa tysiące dwudziestego trzeciego również.
To jaki, jak zamknie się ten rok, jeżeli chodzi o P K B? Jaki może być bilans zamknięcia, panie ministrze?
No, zakładamy, że gdzieś w granicach jednego procenta. Natomiast czy to będzie lekko powyżej, lekko poniżej, to jeszcze trochę kilka miesięcy, kilka miesięcy przed nami, ale ta wieszczenie, że będziemy mieli recesję poniżej, poniżej zera na minusie, no to się nie zdarzy. Niemcy się nie wybronili przed tym, myśmy się wybronili.
Czyli jeden procent wzrost P K B w tym roku to jest pana na ten moment prognoza, tak?
Tak, jeden, jeden z jakimś kawałkiem według mnie.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę. Waldemar Buda, minister rozwoju i technologii, kandydat także w wyborach do Sejmu z łódzkiej listy. Podczas poprzednich wyborów pan minister przeskoczył ministrów Raua i Glińskiego. Minister Gliński teraz w Warszawie. Uda się pokonać ministra Raua w tym roku? Taki jest cel na te wybory pana ministra?
Nie sądzę, nie sądzę. Lider listy jedynka zawsze ma pewien benefit za to, za miejsce i nie sądzę, żeby to się dało.
Trochę obciążony ostatnio.
Nieraz się zdarzają takie sytuacje, rzeczywiście mi się udało w, w dziewiętnastym roku, ale to nie jest typowa sytuacja.
A mówił to Waldemar Buda, minister rozwoju i technologii. Bardzo panu ministrowi dziękuję, państwu dziękuję za uwagę. Dobrego dnia.
Radio Plus. Sedno sprawy.